Blisko 1000 osób wzięło udział w piątej edycji biegu Zdążyć przed rakiem. To impreza promująca profilaktykę raka piersi. Bieg główny odbył się na dystansie 5 km, a dla dzieci przygotowano pętlę o długości 300 metrów. Na gości wydarzenia czekało wiele atrakcji w miasteczku stworzonym przy Ligockim Amfiteatrze.
Coraz więcej ludzi mówi o tej profilaktyce, a przede wszystkim swoim przykładem pokazuje tą profilaktykę, tak? Bo profilaktyka to zdrowy styl życia, to edukacja, czyli przyjazne rozmowy w naszej strefie Fundacja Cafe i to przede wszystkim badania przesiewowe.
Zachorowalność tego raka ciągle wzrasta. No, nie możemy z tym walczyć z zachorowalnością, to co możemy zrobić? No jedynie przez profilaktykę tego raka wychwycić na takim poziomie, żeby można go było ewentualnie całkowicie nawet wyleczyć. Nauka pozwala na to, że ilość wyleczeń staje się coraz większa, ale podstawą jest wczesne rozpoznanie.
Choroby czyhają na nas, a żeby ich unikać, trzeba się diagnozować, trzeba myśleć pozytywnie o swoim zdrowiu, przekładać go jako priorytet na pierwsze miejsce. Tym bardziej, że widzimy duże zaangażowanie, coraz większe zaangażowanie możliwości diagnozowania i leczenia nas w wyniku całej służby zdrowia. Z roku na rok zwiększa się ilość środków finansowych tutaj u nas na Śląsku przeznaczonych na służbę zdrowia. W przyszłym roku już jest zapowiedziana rekordowa ilość środków finansowych przeznaczona właśnie na opiekę zdrowotną, na diagnostykę zdrowotną.
Dzisiaj zmieniamy strój na strój sportowy i próbujemy zadbać o swoje zdrowie, zmienić styl życia i namawiać wszystkich. Zobaczcie Państwo, ile dzisiaj tutaj ludzi się zebrało. Możemy wszyscy pobiec, żeby zdążyć przed rakiem.
W tym roku w biegu wzięła udział ambasadorka imprezy, aktorka pochodząca z Katowic Anna Dereszowska.
Raz w roku powinnyśmy sobie nawet z okazji urodzin zrobić taki prezent i pójść do lekarza. A jeśli same o tym nie pamiętamy, przymusić trochę naszych partnerów, nasze dzieci, żeby wpisały to w kalendarz i żeby nas bodźcowały, żebyśmy poszły się badać, bo czasem nie ma czasu, jesteśmy zaganiane, to gdzieś umknie, ucieknie i nagle się okazuje, że mijają 2 lata, a w ciągu 2 lat, szczególnie jak jesteśmy młode, to nowotwór piersi naprawdę rozwija się szybko. Życie jest piękne, szkoda go. <laughs> Więc warto żyć, trzeba się badać.
Na starcie swoją obecność zaznaczyli najmłodsi. Do biegu zgłosiło się ponad 200 chętnych.
One dzisiaj nie zdążają przed rakiem, one biegną po swoje zdrowie, bo tak właśnie nazywa się ich bieg. W związku z tym fundacja też dzieciom, w zasadzie młodzieży od 3 lat w katowickich szkołach średnich prowadzimy akcję właśnie Działaj, badaj, żyj. Już im w szkołach średnich tłumaczymy, jak ważna jest profilaktyka.
533 mamy. Proszę Państwa,
Ten bieg traktowałem jako sposób na pomaganie, niekoniecznie na życiówkę. Ale impreza była naprawdę bardzo fajna. Wydaje mi się, że przez zdrowe odżywianie i to jest przynajmniej 50% sukcesu. I oczywiście profilaktyczne badania co jakiś czas. Myślę, że to jest najlepszy sposób jednak na walkę z rakiem.
Dla mojej córeczki wygrałam to pierwsze miejsce, o tutaj jest. <laughs> Ja jestem też z zawodu lekarzem, także promuję chętnie i zdrowy styl życia, i profilaktykę.
Bieg jest organizowany od 5 lat przez Fundację Zdążyć przed Rakiem, Ośrodek Medyczny Tommed i radnego miasta Krzysztofa Pieczyńskiego.
Kochani, żeby było bardzo fajnie. Powiedzcie znajomym, pokażcie.